Siemanko, poniedziałek, pierwszy dzień świąt, zaczynamy następny tydzień, czterdziesty drugi tydzień. Dzisiaj dodałem czterdziesty pierwszy odcinek, zbiera statystyki, zbiera łapki, jest tam już ich ponad pięćset. Z góry dziękuję i tutaj też mam nadzieję, że łapka wpadnie, może około sześciuset się zakręcimy. No to co, zaczynamy i zaczynamy od dwóch hancików, tak nietypowo dosyć. Pierwszy hancik na girta dwa przecinek trzy, bez gaci tierowanych i Falconem tier jeden, dwa przecinek trzy i co ciekawe, kolejny padł rekord, jeżeli chodzi o Venerable, dwieście osiemdziesiąt trzy Warriorów, zaledwie pięćset dwadzieścia dwa, no to jest dosyć niespotykane, jeżeli chodzi o ten resp i moje statystyki, ale mimo tego, że Venerable było więcej, no to profit ładny, bo dwa przecinek trzy. Dalej mamy godzinkę na Bulltaurach, taki hancik totalnie, totalnie rozpoznawczy, co i jak, gdzie biegać, chociaż to gdzie biegać to pewnie jeszcze sobie będę musiał ogarnąć. Imbu do poprawy, czarmy do wbicia, więc no, pierwszy mój hancik na Bulltaurach, więc jest sporo do poprawy, jest sporo do ogarnięcia, jak na razie jeden cztery. Łącznie tutaj wpada trzy przecinek siedem. No i tyle dodajemy do celu, czyli mamy dziewięć przecinek trzy. I tyle z tych hancików. Przechodzimy do bossów, których też było całkiem sporo. Taki klasyczny zestaw od czasu wprowadzenia aktualizacji, bo jest i Despor, jest i Mitmah. Szybki resecik i zbiórka, bo złota brak, ale za to mamy Exalted Seal, czyli po raz trzeci chyba raz z rzędu dropie ten fiolet z Despora warty sto dziewięćdziesiąt ka. Spoko, fajnie, fajnie. siedemset dopisujemy, czyli mamy równe dwieście dziewięćdziesiąt. Tyle, tak kończymy poniedziałek, wtorek przed nami. No to szybki wtorek i wracamy do skillowania, bo to ostatni dzień, znaczy przedostatni, jutro przed S S-em się kończy Double Exp Skill. Dwa hanciki, pierwszy znowu na Bulltaurach, czterdzieści minut i zaledwie osiemset ka. No, nie do końca mi tam dobrze idzie, powiedzmy, ale zobaczymy, jeszcze czarmy nie wbite, wiadomo. Dalej mamy godzinkę na girta, oba hunty bez pożyczonych tutaj sanguinów i mamy dwa przecinek jeden, prawie dwa przecinek dwa. Powiedzmy, że mamy z tego dwa przecinek dziewięć, tyle sobie dodam, czyli dwa dziewięć dwa przecinek dziewięć, tak się ładnie złożyło. No i co, wywalamy to i bossy, takie jak tutaj są. Nie ma Ichgahala, nie ma Braina, tak wyszło i bierzemy. Co my tu mamy? W sumie to nic. <laughs> Ani fioletu, ani złota. Złota to mnie coś chyba już nie lubią. Ale fiolety czasem coś tam spadnie.
trzy przecinek trzy przecinek pięć i tak kończymy wtorek, środa przed nami. Mamy środę i mamy hancika, tam gdzie zawsze, dwa K K zarobione, bez tutaj pożyczanych przedmiotów. Więc piąteczka, no i bossy na szybko, taki szybki dzionek. Reset, zbiórka i mamy pięćset ka, ani fioletu, ani złota, taki standardzik. I pięćset ładnie, dwa dziewięć sześć, zgadza się. Czwartek. Czwartek, bez dłuższej historii, żadnego hunta dzisiaj nie było. Jedynie bossy takie jak tutaj mamy. Eee, szybki reset i zbieramy, a zbieramy, bo nie ma żadnego złota, ani nie ma żadnego fioletu. Bida, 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 sześćset dodajemy, czyli przecinek sześć. I tak kończymy czwartek, piątek przed nami. Piątek zapowiada się, że będzie dosyć podobny, chociaż może jakiś tam hancik będzie. Zobaczymy, będzie jak będzie. Piątek. Piątunio, zaś bez żadnego hunta, no ale bossy musiały być, tym razem bez Monstera. Tak się złożyło i bez Ichigo. Resecik, pozdro i co? Zbieramy. Naprawdę? Nie mów, że jeszcze mi kurde zapiszę na ogniach i padnę. Jaki fart, ja pierdzielę. Dobrze, że mnie na ogniach nie wywaliło. Portable Flame. Na szaro. Złoto. Pyk. Oj. O, złoto, złoto. Jeszcze jedno złoto z Braina, no daj. Dał. Tak to dzisiaj było. Tak to się złożyło. Portable Flame'a znowu ustawiam na jeden, żeby widzieć, jak to tutaj wygląda. Fiolet już widzieliście, tissue wydropione, sześćset sobie dodajemy, czyli dwa dziewięć siedem, siedem przecinek dwa i tak kończymy piątek, sobota przed nami, Portable Flame'a za chwilę, do, za chwilę dodam. No. No to mamy sobotę, sobota przedostatni dzień i mamy hancika dwa przecinek dwa na pożyczonym E Q, czyli Sanguine Bow tier trzy i Graves tier trzy.
Takie były staty. Do tego sprzedał się Portable Flame, czyli też wywalamy sobie już Portable Flame, a sprzedał się za jeden K K. Cena tego przedmiotu też ładnie spada. Mamy trzysta. No i co? Bossy. Bossy były takie jak widać, dwa finały, Ichgahal, z Ichgahala jeden K K, więc mamy trzysta jeden. No i całą resztę zbieramy. Z finałów tak samo też, e, itemsy są w skrzynce. Zbiórka. Kurde! Już myślałem, że coś fajniejszego. I mamy złoto, nie takie jakbyśmy pewnie chcieli, ale złoto jest. Fiery Tear i z fioletem Smoldering Eye, czyli już nie mam co pokazywać. Pozdro YouTube, pozdro. <laughs> No i nic takiego poza tym tutaj nie ma. Jakieś pierdółki z tego finału Feru. I tyle. Fiery Tearek ro-, robotę zrobił. Jakiś tam hajsik wpadł, czyli trzysta trzy i tak kończymy sobotę. Przed nami niedziela, która no jutro jest nowy rok, trzydziesty pierwszy, więc, y, postaram się jakoś tam szybciej ten odcinek ogarnąć, ale niedziela też jakaś tam będzie. Niedziela, ostatni dzień, bez żadnego hancika, ale bossy musiały być i wpadły. Taki klasyczny zestaw bez Ichgahala, bo to jeszcze za wcześnie. E, no i co? Resecik, szybki, pyk i zbiórka. Bez żadnego złota, bez żadnego fioletu, ale na koniec roku jeszcze Smoldering Eye. Dziwne, że nie Tishu. Yy, można powiedzieć, że te jeden K K, już nie bądźmy tacy, te dwa K K, dwa K dodajmy, więc trzy zero cztery. No i podsumujmy sobie ten tydzień. Kończymy ten tydzień z wynikiem osiemnaście przecinek osiem K K. No, nie był to jakiś porywający tydzień, jakieś tam hanciki wpadły. E, były złota, może nie takie jakbyśmy chcieli, ale były złota. Były fiolety, tak to na przykład Smolderinga jest dzisiaj. No i co? Chyba tyle, nie ma tutaj więcej co się rozwijać. Za to jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym tutaj pogadać. Jak widzicie, pod kamerką zawsze jest item, na który zbieramy. Sanguine zniknął. A zniknął dlatego, że nie będę zbierać na Sanguina, a będę zbierać na Soulbleedera tier trzy za kwotę już dogadaną pięć siedem pięć K K. Skąd taka decyzja? Po prostu myślę, że nie potrzebuję tego Sanguina. Mm, Kosztuje on dużo za dużo, bo patrząc na to, że teraz musiałbym wydać przy dobrych wiatrach siedemset pięćdziesiąt K K. Do tego jeszcze planowałem wrzucić na niego tier, czyli robimy item tier trzy, przenosimy jeden do jeden, albo przenosimy tą czwórkę, którą mam i którą też robiłem i ona też swoje kosztowała. I cały ten koszt zrobienia Sanguina tier trzy będzie w sumie podwójny niż Soulbleeder tier trzy, który, którego sobie sprawię i będzie to upgrade, którego chcę, tak? Bo wspominałem, że chcę mieć upgrade w końcu z tego Falcona tier jeden, z którym się męczę pięć lat, więc Jeżeli chodzi o argument taki, że chcę mieć upgrade, to będę mieć upgrade. Drugie, zaoszczędzę sobie hajs i będę mógł pójść sobie w końcu w Alicorn Ringa drugiego, bo tak, bo skończymy temat Soulbleedera, skończymy temat łuku, broni i polecę sobie coś innego i będę chciał właśnie kupić drugiego ringa, o czym też mówiłem w tej serii, bo wnerwia mnie już tutaj rozładowywanie ringa, jak on ma dwadzieścia trzydzieści minut, żeby go naładować znowu i pójść sobie na hunta godzin, godzinkę. Wolę mieć dwa ringi i po prostu być bardziej mobilnym. Więc to na pewno. A trzecia sprawa jest taka, że w sumie ten cały hajs, jaki bym wydał na Sanguina i tierowanie następne i tak dalej, wolę tak naprawdę walnąć to nawet w gemy i mieć więcej opcji w gemach, żeby się dostos- dostosować do różnych respów. Wiem, że trafiłem fajne gemy, moim zdaniem trafiłem fajne gemy, jeżeli chodzi o Revelation Mastery Gift of Life, ale chcę mieć więcej tych opcji, więc na pewno możecie się spodziewać, że na tym z gemami nie skończę i dzięki temu, że szybciej skończę temat broni, szybciej pójdę w gemy w ten, w ten sposób. No i cały czas gdzieś tam z tyłu głowy pozostanie tierowanie gaci, tak, żeby zrobić sobie... Nie teraz, nagrywam. <laughs> Żeby zrobić sobie gacie tier trzy i będzie tutaj też temat skończony. I tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o temat, temat, temat zmiany tutaj celu. Napiszcie, co sądzicie w tym temacie. I co tu jeszcze takiego można powiedzieć. No i takie podsumowanie na tyle. I to by było na tyle. Kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Dziękuję bardzo za wsparcie przez Bajka Fitu, a w tym tygodniu był to Marek, Paweł, John, Kubaj i Peter. Dziękuję bardzo panowie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wsparciem, to link jest w opisie. Z góry dziękuję. No i co? Wszystkiego dobrego w nowym roku, szczęścia, zdrowia przede wszystkim. I do następnego odcinka, do następnego materiału. Strzałeczka. Aha, jeszcze jedno. Przecież jeżeli chodzi o Soulbleedera, yy, trzeba będzie zrobić sprzedaż luta. Tak jeszcze o tym zapomniałem, więc dopowiadam. Yy, nie wiadomo, kiedy się trafi Yasir, prawda? Więc naprawdę tutaj nie jestem w stanie wam powiedzieć, kiedy dokładnie będzie ta sprzedaż, ale myślę, że w nadchodzącym tygodniu mam pierwsze zmiany, więc jakiś tam wieczorkiem o ósmej będzie można ogarnąć sprzedaż i będę informować o tym na Facebooku, na mojej grupce i Wtedy ogarniemy temacik, jeżeli chodzi o sprzedaż. Albo zostawcie suba z dr-, z dzwoneczkiem, to będziecie mieli info odnośnie streama i sprzedamy sobie wszystko, żeby hajs się zgadzał i żebym mógł już tutaj zapłacić, że tak powiem, pierwszą ratę za ten łuk, bo będę go kup-, kupować na raty. Tak. Yy, to już naprawdę tyle. Dzięki bardzo. Strzała. Cześć.